Przed nami druga część konferencji prasowej z udziałem trenera Ruchu Chorzów, pana Waldemara Fornalika. Na początek poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania z Jagiellonią Białystok.
Dobry wieczór Państwu. No na pewno jesteśmy zadowoleni z wyniku. Gra wieloma fazami była niezła, no ale też były przestoje w grze i my sobie zdajemy sprawę z tego, że sporo pracy przed nami. Zdajemy sobie sprawę, ile pracy jest przed nami, natomiast no, ważne jest, że to, co do tej pory robiliśmy, nad czym pracowaliśmy, powolutku zaczyna przynosić efekty. Oczywiście takie mecze nie zdarzają się często, gdzie strzela się pięć bramek, ale taki mecz też był nam potrzebny, żeby dostać potwierdzenie, że obraliśmy słuszną drogę i że to, co robimy, przyniesie wcześniej czy później efekty. Ja gratuluję zawodnikom tego wyniku, no bo ten wynik był nam wszystkim potrzebny. Wyliczano nam już pewne statystyki, ilość przegranych meczy czy niewygranych. Wygraliśmy i to jest dzisiaj najważniejsze. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę o pytania. Wojtku?
No, no.
Ja mam pytanie o ten impuls, bo wiele razy piłkarze o tym mówili, że potrzebują takiego impulsu i ten impulsem może być ich wygrany mecz w, kolej, w, przy, w przypadku kolejnych meczów, ale dzisiaj impulsem zdecydowanie był karny, bo do tego momentu rzeczywiście ruch się dalej tak...
No ciężko, ciężko się było, jak to mówią piłkarze, rozbujać. Ciężko było wejść prawidłowo w ten mecz. Bramkę też dostaliśmy taką, no, która no nie powinna po raz kolejny paść, ale tym bardziej no, ważną akcję przeprowadził Martin Konczkowski, indywidualną akcję, po której był podyktowany rzut karny i myślę, że to był bardzo ważny moment tego spotkania, gdzie zawodnicy poczuli, no, inaczej, w pewnym sensie odblokowali się, grali trochę swobodniej, no a druga połowa, no to już były bramki. Do przerwy trzy jeden, no to już jest bardzo dobry i korzystny wynik.
I drugie pytanie o Marka Zińczuka. Ta zmiana, jakby przesunięcie go na tą pozycję, którą do tej pory zajmował Starzyński, wynikała bardziej z tego, że, że Babiarz no nie mógł dzisiaj zagrać. Czy rzeczywiście to już jest taki pomysł trenera, że Starzyński no, potrzebował jakby spojrzenia na tą grę trochę z innej perspektywy?
Będziemy analizować. My mamy swoje przemyślenia odnośnie ustawienia, do czego chcemy zdążać, do czego jak gdyby zbliżyć się. My chcemy, aby nasza gra była przyspieszana wieloma fragmentami i stąd też takie ustawienie. Na pewno na miejscu Marka mógł grać ktoś inny, ale po prostu postawiliśmy Marka, postawiliśmy dzisiaj na tych skrzydłowych i myślę, że podjęliśmy słuszną decyzję. Natomiast czy to już jest na stałe? Ja powiedziałem, że nic nie jest dane na stałe, nawet dobra gra nie jest dana na stałe, bo nad tym trzeba pracować, aby ten stan trwał jak najdłużej, ewentualnie aby gdzieś nie zgubić dobrej formy.